Hejka ludzie, pokażę wam dzisiaj y, moje wszystkie obrazki. Ym, dwa są inne, ym, pokażę wam je na końcu, ale ym, znaczy są gdzieś indziej, nie tutaj, ale to tak właśnie to wygląda. Y, mam to od no dosyć dawna w sumie, y, kilka miesięcy, więc wam właśnie pokażę wszystkie rzeczy. Ym, no, pierwsze to jest <laughs> zwykła kartka, taka, ym, próbowałam zrobić taki fajny art hack czy coś takiego, ale to nie wyszło do końca, wyszło coś takiego dziwnego. Ale pomyślałam, że mogę zrobić z tego fajną kartkę, tutaj coś napiszę i takie coś, ale ym, no, ale na razie nie miałam okazji. Yy, więc kolejne to yy, pokażę wam tak po prostu. Kolejne to jest taki księżyc. Ym, to się już wszystko oderwało tutaj, ale kolejny to jest księżyc. No, bardzo zwykły księżyc. Ym, na <laughs> zielonym tle, ale to było y, bardzo niedawno, znaczy no, to było dawno, ale niedawno odkąd kupiłam właśnie to wtedy i chciałam przetestować, więc po prostu zrobiłam coś takiego. Y, no, to tutaj była data. <laughs> No, tutaj. Więc dosyć dawno, y, kilka miesięcy temu. Tak z siedem miesięcy temu prawie, nie wiem, coś takiego, siedem sześć miesięcy. Kolejny taki fail. <laughs> um, No, też chciałam przetestować coś takiego fajnego, ale niestety nie wyszło, bo woda się dostała tutaj i się popsuło wszystko. Ale ten fail był rysowany wtedy, więc prawie codziennie rysowałam tutaj, bo to było, no, dzień później, więc prawie wszystko, no, rysowałam prawie jak codziennie. Kolejny to takie coś. Tutaj są dwa kolory różu. Dwa kolory różu, nie tylko jeden. Ale to jest właśnie taki, no, kot zwykły. To rysowałam wtedy, siedemnastego. Wszystko w tym samym roku. Kolejne to coś takiego. Trochę nie pykło, też mały fail był. Ale moim zdaniem bardzo fajnie tło mi wyszło. No, tło mi takie fajne wyszło jakby w kratki. Nie wiem, coś takiego, ale fajnie wyszło. Data to osiemnasty. Tutaj. Kolejne to coś takiego, to był mój pierwszy obrazek, który rysowałam i testowałam wszystkie farby i te narzędzia różne. Więc coś takiego to jest. E, gdzie tu jest data? Tutaj data, piętnasty. No, kolejne to jest to. Z tego byłam nawet dumna. E, tak. Coś takiego, ale to trochę nie pykło. Ta postać tutaj niestety nie pykła do końca. Ale tak to, no raczej, no spoko mi wyszło, bo ja mm, nawet ładnie rysuję, ale nie najlepiej, więc z tego byłam nawet zadowolona. Kolejne coś takiego, po prostu nudziło mi się i zrobiłam coś takiego, to niestety pyk nie pykło, coś tu fail był, ale takie coś. Ym, data, z tego byłam dumna. To też był poradnik, popularny nawet na YouTubie.
No i tak wyszło, też nawet fajnie wyszło. I to z tyłu to nie jest czarny papier, tylko właśnie to jest z tego i to jest pomalowane czarną farbą. Więc to też jestem zadowolona z tego. Data tutaj. Kolejne. <laughs> To jest mały fail. Jedynie może ten brokat czarny, co tutaj jest i tutaj na górze, on może trochę poprawia y, wygląd tego, ale to był fail. Y, ale inspirowałam się tutaj obrazkami y, Bob Rossa. Y, więc tak, ale trochę nie wyszło. No, tu takie drzewa i to nie wyszło. Niestety. <laughs> Ale kolejne coś takiego to też bardzo dawno rysowałam. O, a to... To tutaj było z dwunastego, tutaj, siódmego. To właśnie e, takie pomyślałam e, kwiatki zrobić. To jeszcze miało być dwa, ale już <laughs> nie chciało mi się robić, bo było dosyć trudne. A i tak nie za ładnie mi wyszło, bo kolorów, strasznie ciężko się dobiera kolory w ogóle. W ogóle miesza i wszystko. Ale to jest nawet ładnie mi wyszło wtedy. I to była data... Mega, tu nie ma daty. Ym, no trochę szkoda, ale to było właśnie w tych czasach, jak robiłam ten, to wszystko tutaj. Czyli też tak właśnie mm, w maju, coś takiego. Kolejne to jest coś takiego, to jestem, byłam z tego bardzo, bardzo dumna. Tylko jedynie, ja normalnie y, widziałam w komentarzu kiedyś ktoś po takim filmie napisał, y, bo ktoś napisał, y, żeby jakaś osoba nagrała poradnik, jak robić y, rzęsy, a taka osoba napisała, no po angielsku wszystko, takie haha, loser. I ja sobie myślałam, no może to y, ten, może on sobie tak myśleć, bo to wystarczy kreski robić, ale to nie są kreski byle jakie, tak normalnie, tylko je się ciężko robi jakoś tak tutaj, ja nie umiem do końca ich robić, dlatego wychodzi to tak dziwnie strasznie. Ale byłam z tego bardzo zadowolona też. No te kolory tak ładnie wyszło tutaj nawet, tylko te rzęsy właśnie najgorzej stąd chyba wszystkiego wyszły. Brwi nawet ładnie wyszły, brew znaczy. No i tutaj było takie odbicie tych mm, rzęs, też miało być. Kolejne to jest, oj, to było wtedy narysowane. Kolejne to też jest to, z tego też byłam zadowolona. Um, tak, tylko to trochę nie wyszło mi mieszanie, ale z tego też byłam bardzo zadowolona. To farbą akrylową robiłam, yy, bo ja bym chciała mieć taki żelowy pis, nie wiem jak to się nazywa, ale wiecie, taki pisak, co ma, to jest jakby biały kolor. Chciałam takie coś mieć, ale niestety nie mam. E, kolejne te, to jest to, to też było z Art Hacku, czy coś takiego chyba. No nie wiem, na YouTubie widziałam na pewno poradnik, jak takie coś robić, nawet mi wyszło chyba. No i to ym, było wtedy. No więc y, moja mama oczywiście mi... Moja mama wchodząca na filmach, gdy nagrywam, to jest już normalna rzecz. Chociaż dalej bardzo denerwująca, bo moja mama nie ma filmu, którego bym y, nie nagrała, gdzie moja mama by nie weszła, ale to było trzydziestego pierwszego ósmego. Y, potem coś takiego. Tu mi się nudziło. I tutaj testowałam wszystkie kolory, tak jakby.
No, więc coś takiego. TikTok. I to było wtedy. Kolejne to rysowałam wcześniej niż tamto oko y, czarno-białe. I jak ja, ja się tu inspirowałam moim okiem, znaczy patrzyłam na moje oko, zrobiłam zdjęcie mojego oka i robiłam je. I nawet bardzo ładnie wyszło. Do momentu, gdy... Czekajcie. Do momentu, gdy nie zrobiłam tych rzęs. Znaczy tych, no rzęs. Na dole jeszcze wyszły jakoś w miarę, ale ta góra to... Zepsułam właśnie to oko. Tutaj na górze, napi- znaczy tutaj napisałam jeszcze, co tutaj się stało, ale to jest data. Tam właśnie napisałam, y, co się stało z tymi y, rzęsami i że wyglądało wcześniej ładniej. Ładniej. Ale po, kolejne to takie y, usta. Też mi nawet wyszły, chyba. Y, no. I to było wtedy. I teraz bardzo ładne. To y, było ostatnia kartka. Niestety zawsze mi przy odrywaniu mi się y, niszczyło coś tutaj. To była ostatnia kartka, więc chciałam to oderwać, ale jakoś tutaj, tutaj jest y, rozerwanie. Na szczęście jakoś skleiłam, że nie widać tego tutaj na górze też. Ale y, to już musi zostać na kartonie. Ale z tego byłam, no jestem też nawet dumna. Chociaż Bobros oczywiście lepiej to zrobił, bo ma jakieś lepsze coś, co miesza na tym, nie wiem. Ale jak to rysowałam i skończyłam to, to pomyślałam, no po prostu wiele lepsze zrobił, ale brzydkie to jest. Ale teraz jak na to patrzę, to no, ładnie nawet mi wyszło. Ym, więc tak, to chyba w ogóle nie zrozumiałam, o co chodziło mu z tym tutaj. Czemu tak dziwnie to pomieszał to, ale to chyba, to chyba ma być woda, jezioro, a tutaj chyba droga po prostu jakaś, śnieg jakiś, nie wiem. Nie rozumiem trochę tego, co on tutaj zrobił, <laughs> ale robiłam wszystko tak, on to zrobił. No i tutaj coś takiego. I tutaj y, data, jest data czy nie ma? Ona chyba jest na tym tutaj, na tym drewnie, znaczy tu jest data. No to było wtedy, to jest mój ostatni, co robiłam, ale teraz właśnie, właśnie wam pokażę te y, specjalne, y, znaczy te inne, co też robiłam od Bobrosa. No. Jego poradnikiem, więc wam właśnie pokazuję. Właśnie tak wyglądają te obrazy dwa. No więc to był właśnie mój cały te. A tamte od tego Bobrosa rysowałam tak bardzo no dawno. Ale nie będę tego wyciągać teraz, żeby pokazać dokładną datę. To było tak kilka miesięcy temu właśnie. Też niedawno, jak kupiłam od tego wtedy. To, czyli też kilka miesięcy temu. Takie świeże wtedy były, no te obrazki, ale tak to właśnie tyle. I tak, no, za niedługo sobie muszę kupić jeszcze jeden taki zeszyt, że mogła właśnie z nim, w nim rysować kolejne rzeczy, ale no niestety nie mam i nie mam teraz jak rysować, bo nie mam kartek dobrych, takich grubszych, tylko mam takie bardzo cieniutkie. Ale to tyle w tym odcinku, pa!